Dzień dobry, witamy w programie Nauka w Polu, w którym podpowiadamy, jak chronić uprawy przed zagrożeniami oraz jak pomóc roślinom w prawidłowym rozwoju. Oto, co dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy.
Powiedzmy na tą ilość wody ta pszenica na chwilę obecną wygląda bardzo dobrze.
Jaki jest stan upraw zbożowych?
Widzimy, że bardzo dobrze ten mączniak został zwalczony, jak również podstawa źdźbła również została ochroniona w sposób bardzo dobry.
Jak ochronić zboża ozime przed chorobami grzybowymi?
W tym momencie trzeba przede wszystkim zwrócić uwagę na choroby występujące na liściach.
Co sprzyja rozwojowi agrofagów? W Modzurowie w województwie śląskim znajduje się Centrum Doradztwa Technicznego, gdzie na poletkach doświadczalnych można zobaczyć, jak na różne uprawy wpływa agrotechnika oraz czynniki środowiskowe. W końcu kwietnia byliśmy tam z kamerą po raz pierwszy, żeby dowiedzieć się, jaki jest stan zbóż ozimych w tym rejonie. Pomimo dobrego przezimowania, wiosną pojawiły się problemy.
Obserwowaliśmy bardzo długi, wręcz, wręcz nienormalny, przeciągający się okres wegetacji. Bardzo mocno rozwinęły się choroby podstawy źdźbła. Przede wszystkim obserwuję tutaj łamliwość podstawy źdźbła, która zaatakowała dosyć mocno oraz od czterech pięciu dni obserwuję bardzo mocne nasilenie mączniaka prawdziwego, przede wszystkim na pszenżytach. Tutaj mamy pszenicę ozimą, która dosyć mocno została już porażona na tym etapie chorobą o nazwie łamliwość podstawy źdźbła. Widzimy te przerosty grzybni na pochwach liściowych. Ta grzybnia nie przerosła jeszcze w głąb rośliny, lecz widzimy, że dosyć mocno tutaj została ta roślina porażona przez łamliwość podstawy źdźbła. I proszę zobaczyć, jak ta, to pszenżyto, które jeszcze w zeszłym tygodniu było bardzo zdrowe. Oglądając te poletka doświadczalne stwierdziłem, że nie ma praktycznie żadnego mączniaka. Proszę zobaczyć w ciągu pięciu dni czy w ciągu siedmiu dni, jak mocno te rośliny zostały zainfekowane przez mączniaka.
Niedaleko Modzurowa swoje gospodarstwo ma Gerard Jarosz. Jego pszenica, pomimo nie najlepszych warunków pogodowych, wyglądała pod koniec kwietnia dobrze.
Przezimowała pszenica fajna, fajna jest y, aż do tej pory. Większego problemu z nią nie ma i, i trzeba z nią, trzeba już po prostu pomału robić opryski na grzyba.
Środki, które rolnik stosował w ubiegłym sezonie, były skuteczne, dlatego nie zamierza eksperymentować.
Sprawdzają się, środki są bardzo dobre. Poza tym reszta też troszeczkę do nas, od nas zależy, bo opryskiwacz, technika opryskiwania, sprawność opryskiwacza, to już nie będę wspominał, bo to jest norma.
W kwietniu w powiecie raciborskim pola z pszenicą ozimą nie wszędzie wyglądały tak dobrze jak tutaj.
Zabrałem, jadąc do Modzurowa, z plantacji pszenicy ozimą późno sianą po kukurydzy, z plantacji niedaleko miejscowości Tarnowskie Góry. Proszę zobaczyć, jak mocno ta pszenica jest chora. Tutaj praktycznie powoli będzie sytuacja zachodziła taka, że grzybnia przerośnie wiązki przewodzące i ta pszenica po prostu albo uschnie, jeżeli nie uschnie, to na pewno po okresie strzelenia w źdźbło zostanie wyłoży i nie będzie praktycznie plonu. Proszę zobaczyć, jak mocno ta pszenica jest zainfekowana. Ja tutaj nie rokuję tej plantacji zbyt dużych plonów. Jest do odratowania, aczkolwiek trzeba to robić od razu, jak tylko na to warunki pogodowe pozwolą, wykonać zabieg i mam nadzieję, że nie jest jeszcze za późno dla tej plantacji pszenicy ozimej.
W okresie wiosennym zła ochrona upraw sprzyja rozwojowi różnego rodzaju agrofagów.
W tym momencie trzeba przede wszystkim zwrócić uwagę na choroby występujące na liściach. Tak jak wspomniałem, w przypadku pszenicy na pewno to będzie septorioza, na pewno będzie rdza brunatna, mączniak prawdziwy, w niektórych rejonach właśnie rdza żółta, brunatna plamistość. Także te choroby mają tutaj przede wszystkim duże znaczenie na liściach.
Niezbyt korzystne warunki dla zbóż ozimych panowały wczesną wiosną także na północy kraju. W województwie kujawsko-pomorskim szczególnie brak deszczu dawał się we znaki pszenicom ozimym.
Powiedzmy na tą ilość wody ta pszenica na chwilę obecną wygląda bardzo dobrze. Jest troszeczkę przebarwień na liściach i są jakieś tam choroby mączniaka, pomimo jednego zabiegu. Jest to spowodowane tym również, że wiosna była dosyć chłodna i to też działanie środków nie jest tak skuteczne jak przy prawidłowych takich warunkach pogody, które są potrzebne do zabiegów środków ochrony roślin.
Po kilku tygodniach znowu przyjechaliśmy do Modzurowa, aby porównać stan upraw.
Jeszcze trzy cztery tygodnie temu nie wyglądało to zbyt dobrze. Widzimy, że rośliny są dobrze odżywione, dobrze rozwinięte. Widzimy również, że stan plantacji oceniłbym na bardzo dobry. Dlaczego taka sytuacja nastąpiła? Przede wszystkim warunki pogodowe od ostatniej wizyty diametralnie się zmieniły. Spadło około trzydziestu litrów wody na metr kwadratowy, jak również też z tego powodu, że przestały wiać te niekorzystne wiatry, które były, które tutaj nam przepędzały te deszcze, więc z tego powodu ta sytuacja wygląda dużo lepiej.
Pomogły także zabiegi ochronne, które wyeliminowały uporczywe choroby.
Widzimy, że bardzo dobrze ten mączniak został zwalczony, jak również podstawa źdźbła również została ochroniona w sposób bardzo dobry.
Bardzo dobre efekty ochrony widać zarówno w pszenicach, jak i pszenżytach.
Widzimy bardzo dobrą zdrowotność zarówno podstawy źdźbła, jak również nie widzę oznak porażenia przez mączniaka prawdziwego. Inne choroby typu septoriozy czy fuzarium na razie nie stwierdzam, jednak, jednak widzę, że tutaj te podstawy źdźbła zostały dobrze ochronione, mimo że zabieg został wykonany w troszeczkę opóźnionym terminie pomiędzy trzydzieści jeden a trzydzieści dwa, gdzie w normalnych warunkach przy tej zimie, która była, rośliny były dosyć mocno porażone przez, przez choroby podstawy.
A jak wygląda porównanie tej samej odmiany pszenżyta, ale bez oprysku?
Tutaj mamy również pszenżyto ozime, tej samej odmiany, którą przed chwileczką oglądaliśmy i proszę zobaczyć, jak mocne porażenie mączniaka. Praktycznie liście podflagowe, które tutaj widzimy, zostały już zainfekowane przez grzybnie. O, tutaj w tym miejscu nawet te boczne flagowe również mają plamki. Jak również zwróciłbym uwagę na podstawę źdźbła. Widzimy, że rośliny są bardziej cienkie, bardziej wiotkie, jak również porażenie podstawy źdźbła chorobami takimi jak łamliwość podstawy źdźbła oceniłbym na poziomie około sześćdziesiąt procent. To wszystko praktycznie za jakieś dwa trzy tygodnie wylegnie. Tutaj ochrony fungicydowej nie było prócz zapraw. I widzimy, ten mączniak wchodzi też tak samo jak w przypadku poprzedniej odmiany, praktycznie na liście flagowe i podflagowe, a w niedługim czasie podejrzewam, że zajmie również kłos. Będzie to dużym problemem zarówno dla skupujących, jak i dla rolników, żeby takie ziarno zakwalifikować jako ziarno wysokiej jakości.
Bardzo dobre efekty ochrony fungicydowej widać także w pszenicach.
Widzimy ładne, zdrowe górne partie roślin, jak również doły, troszeczkę zbyt gęsty był łan. Zasialiśmy trzysta pięćdziesiąt sztuk na metrze kwadratowym, jednak jesień i zima były bardzo ciepłe, rośliny bardzo mocno się rozkrzewiły i widzimy tutaj redukcję niektórych ze źdźbeł. Niektóre ze źdźbeł po prostu musiały obumrzeć, żeby inne miały wystarczającą ilość składników pokarmowych, ale widzimy, że tutaj to ładnie zostało wszystko zaleczone oraz ochrona jednak cały czas jeszcze działa.
A co by było, gdybyśmy nie zastosowali fungicydu?
Widzimy tutaj mączniak w dolnych partiach źdźbeł już sobie ładnie zasiedlił rośliny. Również wchodzi na pierwsze liście, liście podflagowe i podpodflagowe, jak również łamliwość i zgorzel podstawy źdźbła mają tutaj dobre warunki do bytowania. Widzimy, że również jakieś siedemdziesiąt procent łodyg zostało zainfekowane przez łamliwość podstawy źdźbła.
Niestosowanie lub nieumiejętne stosowanie środków na choroby grzybowe prowadzi do poważnych strat w uprawach. W gospodarstwie pana Jarosza od pierwszego zabiegu fungicydowego minęło kilka tygodni i wiele wskazuje na to, że strat spowodowanych chorobami grzybowymi da się uniknąć.
Pszenica łan jest, wydaje mi się, zdrowy. Dowodem jest to, to, to te źdźbła, które tu widzimy. A troszeczkę liście były podyschnięte na dole. Podstawa źdźbła, wydaje mi się, jest zdrowa. Cała łodyga, całe źdźbło jest zdrowe. Liść flagowy troszeczkę na końcu już tam zaczyna coś tam przebarwiać. To na pewno będzie z tego atakowany przez grzyba. I w krótkim czasie będziemy robili drugi oprysk grzybowy.
A za tydzień sprawdzimy, jakie efekty daje prawidłowa agrotechnika w uprawie ziemniaków. Powiemy też, jak sobie poradzić z chwastami w ziemniakach. Do zobaczenia.